W kolejnym dniu naszych zmagań rekolekcyjnych będziemy dotykać tematu najpiękniejszego, który z Biblii przebija się, że mimo problemu, jaki powoduje grzech i demon, zły duch, chce zatruć życie twoje, moje, życie wierzących, żeby wiara nie była mocna, lecz słaba, wątpiąca, to Bóg znalazł rozwiązanie. Tam, gdzie jest słowo świat, to każdy niech teraz powie swoje imię. Jak będę czytał jeszcze raz, to ty powiedz, będzie przerwa, swoje imię. Głośno, nie bój się tego. Tak bowiem Bóg umiłował Józefa, że Syna swego jednorodzonego dał, aby Józef, który w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie. To jest inaczej. To jest bardzo przejmujące, takie poruszające, kiedy my usłyszymy, że to o mnie chodzi. To Bóg Ojciec tak ukochał świat. Myślimy sobie świat. Tyle hektarów świata, tyle lądów, tyle zwierząt, ludzi, a to chyba nie mnie. Nie, to ciebie. Bóg ukochał ciebie, że dał Syna swego jedynego, żebyś ty nie zginął, żebyś nie zginęła, ale miała życie. I to jest niekończąca się miłość Boga, który nie odwrócił się od swego umiłowanego dziecka, chociaż dziecko zgrzeszyło. Dziecko zgrzeszyło. Bóg tak miłuje, że dał Jezusa, który nie odwrócił się. Nie chce ciebie potępić, rzucić do piekła, dlatego że grzesznik dał Syna, abyś był zbawiony i była zbawiona. I zobaczmy to teraz przez scenkę, prostą scenkę.
Wezwij mego imienia. Jesteś nikim. Ja Ciebie miłuję. Ja Ciebie znam przed stworzeniem. Ja jestem z Tobą od Twojego poczęcia, od narodzenia. Zawsze byłem z Tobą. Przez Twoich rodziców starałem się Ciebie kochać. Zawsze będę Ciebie miłować. W moich oczach jesteś piękna i jesteś przeznaczona do świętości. Chcę Cię doprowadzić do domu mojego Ojca. Zapraszam Cię w tę podróż. Tak, bracia i siostry, czasami są to wielkie kłopoty, które nas dotykają, a czasami właśnie takie, które są niby małe. Ludzie, których znamy, najbliżsi nasi, a jednak może się zdarzyć, że słowem albo uczynkiem powodują, że nie chce się żyć, że serce się zamyka, że uważamy, jak ja sobie poradzę. No i wczoraj mówiliśmy o tym, jak ludzie wchodzą w grzechy, uzależnienia. Ale zobacz, co było bardzo ważne. Pan Jezus cały czas mówi: wezwij mego imienia, zawołaj do mnie, do mnie się zwróć w każdym etapie życia. I to wezwanie imienia Jezus, Jezu, jest ratunkiem, bo Jezus chce dać zbawienie. Jak przyszło do nas zbawienie? Zbawienie przyszło do nas przez to, że Jezus się urodził jako Emmanuel, Bóg z nami. Dzisiaj w świętego Józefa właśnie czytamy tę Ewangelię o narodzinach. Przyszedł na ten świat, który jest okupowany przez demona. On przyszedł, jak czasami mówi się, że wojsko gdzieś ląduje, żeby zacząć ratować. To jest zbawienie, że On przyszedł na ten świat, Syna swego Bóg dał Tobie.
Bóg się przybliżył, bo grzech oddziela nas od Boga. Ale Bóg co zrobił? On się przybliżył, czyli stał człowiekiem. Drugi fakt, przez który dokonuje się zbawienie, to śmierć Jezusa. Jezus umarł. Po co? Dla naszego zbawienia. To jest największy fakt. Cena, jaką Bóg zapłacił za mnie i ciebie. Jaki jest klucz do nieba? Wiemy, jaki jest klucz do nieba? Ja tu mam na plebanie klucze. To mogę otworzyć i wejść. Jest ciepło później, tam można ogrzać się w ogóle. Jest coś w tym, że trzeba otworzyć, trzeba mieć klucz. A zobacz, jaki jest klucz do nieba. Przyszedł po to, żeby pokazać, jak naprawdę jest krzyż. Jezus ukrzyżowany, Jezus, który umiera. To jest klucz do nieba. Kiedy Jezus umierał na krzyżu, to grzechy, grzechy wówczas nie mają władzy. Na krzyżu grzech został przybity i został tam. A Jezus zmartwychwstał. Gdy patrzysz na krzyż, to wiedz, że nie jest to znak potępienia ciebie, ale jest to znak, że Jezus wziął na siebie wszystkie grzechy i umarł. I grzech został, a Jezus zmartwychwstał. W liście do Kolosan, trzeci rozdział, czternasty werset czytamy: to, co było naszym przeciwnikiem, czyli grzech, Jezus usunął z drogi, przygwoździwszy do krzyża. To uczynił Jezus. Jezus jest tym, który ratuje. Pewnego razu był człowiek, który pracował jako operator zwodzonego mostu. Jego zadanie polegało na podnoszeniu mostu nad rzeką. Kiedy przejeżdżał pociąg, on opuszczał most, aby pasażerowie mogli bezpiecznie przejechać na drugą stronę. Potem podnosił most, żeby statki mogły przepłynąć. Miał syna, którego bardzo kochał. Wieczorami z nim siadał, rozmawiał. Spacerowali razem. Syn często bywał w jego pracy. Ludzie byli bardzo samotni, skrzywdzeni, szukający swego miejsca w życiu. Kiedyś doszło do tragicznego zdarzenia. Nadjeżdżał pociąg, ojciec miał opuścić most, ale Coś się zablokowało. Między trybami dźwigni utknął kawałek drewna. Nic nie można było zrobić. Ojciec sam nie dałby rady. A pociąg z pasażerami był już blisko. Syn krzyknął: tato, ja wyjmę ten kawałek drewna. Ojciec zgodził się, ale kiedy syn już wyciągał drewno, tryby zaczęły się szybko obracać i wciągnęły jego ubranie. Ojciec gwałtownie jeszcze zatrzymał dźwignię. Był bardzo niespokojny, patrzył, czy syn jego da się go uratować. Myśli kłębiły się w jego głowie. Musiał dokonać straszliwego wyboru, czy uratować tych ludzi, czy pozwolić, aby jego syn został zmiażdżony. Syn zaczął krzyczeć: tato, opuść ten most. Ale tata wołał: synu, kocham cię, nie mogę tego zrobić. Ale syn mówił: tato, zginie tyle ludzi, ja kocham ciebie, opuść ten most. Ojciec z bólem serca opuścił dźwignię. Niczego nieświadomi pasażerowie pociągu pojechali dalej bezpiecznie. Ale nazajutrz w gazetach pojawiła się informacja: wczoraj zginął syn dróżnika. Bracie i siostro, ile razy i ty też byłeś w takim pociągu, ile razy przez błędne decyzje, życie, które nie było z Bogiem, mógłbyś zginąć, ale Ojciec w niebie dał jedyne swe dziecko, którego kochał, na tę ziemię, a myśmy go, jak tam w tych trybach zmiażdżone zostało ciało dziecka. Tak myśmy go też nie uszanowali. W Księdze Izajasza czterdziesty trzeci rozdział jest dokładnie napisane: dał się dręczyć, a myśmy go zmiażdżyli, cierpieniem obłożyli. Przyjął to na siebie. To był ratunek, który wymagał takiej ofiary, jednej najbardziej kochanej osoby, poświęcenia jednego, aby mogła zaistnieć nadzieja na lepszą przyszłość, abyśmy mogli bezpiecznie dalej podróżować w pociągu wiary Kościoła do portu, do celu, do nieba. Tak Bóg ukochał Ciebie, że dał swego Syna jedynego, żebyś Ty nie zginął. Zapłatą za grzech jest śmierć. Dlatego Jezus umarł i Jezus zmartwychwstał.
Kiedy Jezus zmartwychwstał, pojednał z Ojcem. On przychodzi do Piotra jako zmartwychwstały. Piotr go się zaparł trzy razy. I o co pyta Piotra? Dlaczego zaparłeś się mnie? Nie pyta, tylko mówi, czy ty mnie kochasz? Dlaczego? Bo zmartwychwstanie Pana Jezusa odpuściło grzech zaparcia się zdrady Piotra. Dlatego dziś w konfesjonale, wczoraj i zawsze, kiedy przyjdziesz, Bóg ci przebaczy, bo moc zmartwychwstania jest potężna i wystarczy jej, żeby zbawić ciebie. W konfesjonale dokonuje się to, co na tym ołtarzu widzimy, że jest on czysty i że tam będzie konsekracja, przyjście Syna Bożego. Dlatego w konfesjonale Bóg, Ojciec, bierze krew Syna Jezusa, żeby oczyścić ciebie dokładnie. Jak idziesz do komunii, to popatrz na ołtarz. Moje serce jest takie i może przyjąć pokarm Jezusa Chrystusa po to, żeby wiara nie była słaba, chwiejna, ale mocna, zdecydowana, odważna. Kiedy przychodzisz do Jezusa, to On pyta, czy mnie kochasz, czy może rozpaczasz nad sobą. Miłość jest ważniejsza. Miłość sprawiła, że Jezus się narodził, umarł i zmartwychwstał i do tej miłości Ciebie zaprasza Bóg Ojciec. Zbawienie jest tak blisko nas i nie ma już przepaści między nami a Bogiem, bo na niej został położony krzyż. I możemy zwrócić się do Jezusa i odzyskać to, cośmy stracili. Zobaczmy takie trzy osoby z Pisma Świętego, które doświadczyły zbawienia, kiedy zbliżyły się do Jezusa. Nie wszyscy chcieli tego. Różne są sytuacje w życiu. Kobieta jawno grzeszna, przyłapali ją na grzechu, powiedzieli, ma umrzeć, a Jezus, ja ciebie nie potępiam, idź i nie grzesz. I czym jest zbawienie dla niej? Zbawienie jest odzyskaniem szacunku do siebie, szansą, że można dalej żyć na tej ziemi i mieć pokój, to jest zbawieniem. Zacheusz to przywódca celników, według tamtejszych to złodziej nad złodziejami, najgorsza osoba w środowisku. On chce koniecznie zobaczyć Jezusa, a Jezus nie tylko to zauważył, bo on w całym tłumie ludzi Jako Bóg zobaczy dokładnie motywację każdego, tak jak teraz w tym kościele. Każdego dokładnie widzi, co to serce czuje twoje, jakie jest, do czego ono się chce wyrwać, czy chce zmiany, czy chce przyjąć zbawienie. I ten Zacheusz, kiedy Jezus do niego przyszedł do domu, to uporządkował mu życie, a on doświadczył tego, bo jak jest nawrócenie i przemiana życia, to taki człowiek daje świadectwo, on się angażuje, on może więcej zrobić. To jest taki znak dla nas, czy ja naprawdę przyjmuję zbawienie. On mówi tak, ja kogo skrzywdziłem, chcę wynagrodzić, a majątek chcę też dać ubogim. Jezus mówi, zbawienie stało się udziałem tego domu. Czyli zbawienie dla niego to jest uwolnienie go od egoizmu i od tej samotności oraz takiego y, oczyszczenie jego serca, żeby nie czuł się zraniony. Został przemieniony. Oszust został przemieniony, bo spotkał Jezusa. A trzecia osoba, o której chcę teraz powiedzieć, była daleko od Boga przez całe życie. Całe życie daleko. A spotkał Boga w ostatniej chwili życia. To jest łotr na krzyżu. Mówimy, że to dobry łotr. Dlaczego? Bo uznał, że jest grzesznikiem i powiedział: Jezu, wspomnij na mnie, gdy pójdziesz do swego królestwa. A powiedział mu Jezus, jak? Grzeszniku, niestety, za późno. Chyba że zejdziesz z krzyża i naprawisz wszystko. Tak mu powiedział Jezus. Nie, powiedział, dziś ze mną będziesz w raju. Dlaczego tak niesprawiedliwie Jezus powiedział? Przecież wielu z nas by pomyślało, no niesprawiedliwie. Dlaczego? Dlatego, że zbawienie jest za darmo. Z łaski Bożej, czyli jest darem. I nie my mamy to osądzać. Czemu Bóg tak czyni? Zbawienie jest za darmo. Czytamy w liście do Efezjan. Bóg, będąc bogaty w miłosierdzie, przez wielką swą miłość, jaką nas ukochał, razem z Chrystusem przywrócił do życia łaską. Łaską jesteście zbawieni, czyli za darmo. Bo zbawienie to jest łaska, prezent, który przygotował Bóg dla każdego z nas. Zbawienie jest dla każdej osoby.
Poproszę o świadectwo, tak jak każdego dnia, tak i dziś. To świadectwo właśnie dotyczy spotkania z Jezusem i doświadczenia zbawienia.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Mam na imię Dorota, jestem żoną Artura i matką dwóch wspaniałych córek. Jak większość z Was, jestem z tej parafii. Przez wiele lat żyłam z dala od Boga. Przestrzeganie przykazań było dla mnie w pewien sposób ograniczeniem. Na msze święte chodziłam z czystego obowiązku. Nie czułam żadnej relacji, żadnej więzi z Bogiem. Nie poświęcałam zbyt wiele czasu na modlitwę w ciągu dnia. A wieczorem, po całym dniu, marzyłam jedynie o tym, żeby pójść spać. Rok temu, podczas rekolekcji, usłyszałam ostre dla mnie słowa, że nie wolno nam siedzieć i nic nie robić. I to był właśnie moment, w którym zdałam sobie sprawę, że ja siedzę, nic nie robię i do tego jeszcze tylko narzekam. To był ten moment, kiedy Jezus zaprosił mnie, aby poznać Go bliżej. Po tych rekolekcjach wzięłam udział w seminarium Odnowy Wiary, na których Jezus krok po kroku prowadził mnie do siebie. I tak doprowadził mnie do spowiedzi generalnej, czyli spowiedzi z całego życia. Podczas tej spowiedzi Jezus dotknął mojego serca, umysłu. I wtedy zrozumiałam, jak bardzo mnie kocha, jak bardzo kocha mnie z moim grzechem. I dla tej miłości oddał swoje życie. Gdy umarł na krzyżu, dokonało się moje odkupienie, zbawienie i zwycięstwo nad moim grzechem. Wtedy też zrozumiałam, że Jezus wraz ze swoim ciałem przybił do krzyża moje grzechy, moje słabości, moje ułomności. I dzięki temu dał mi zbawienie. Dał mi nowe życie. Jego śmierć na krzyżu dała mi życie wieczne. Dała mi możliwość, mimo moich porażek, mimo moich błędów, słabości, na ciągłe powracanie do Niego. To właśnie Jezus pokazał mi, że przykazania są po to, aby mi się żyło lepiej, abym była wolna i aby mnie nic nie ograniczało. Po to, abym czuła się bezpiecznie.
Teraz msza święta to czas i miejsce, w którym jestem najbliżej mojego Pana. I dzień bez mszy świętej jest jak rozłąka z bliską mi osobą. A moja modlitwa osobista to czas, kiedy mogę podzielić się radością i smutkiem z Jezusem. To każda wolna chwila, gdy idę do pracy, gdy idę do szkoły po dziecko, gdy sprzątam. Jezus zabrał ode mnie mój... Jezus nie zabrał ode mnie moich problemów, ale dzięki Niemu wiem, jak nie popełniać kolejnych i wiem, jak sobie z nimi radzić, bo Jezus poradził sobie z nimi doskonale. Dlatego nie przeceniaj się, jeżeli uważasz, że Jezus nie poradzi sobie z twoim grzechem i z twoją ułomnością. Nie ma takich błędów i grzechów, z którymi Jezus by sobie nie poradził. Chwała Panu.
Kolejne świadectwo. Bóg czeka na Twoje świadectwo, bracie i siostro. Właśnie doświadczyć zbawienia to wyjść poza siebie. To ta kobieta, która później mówiła, że nie ma ciała w grobie, zmartwychwstał. I ona później głosiła Chrystusa, bo Jezus ją uratował. To Zacheusz, który doświadczył, że największe bogactwo to jest mieć wiarę, to mieć relacje, a nie samotność i obłożyć się pieniędzmi i to jeszcze nieuczciwie zdobytymi. To łotr, który już wtedy rzeczywiście zmarł za chwilę, ale był pojednany z Bogiem. Zbawienie jest dla ciebie, dla każdej osoby, każdego grzesznika, który myśli, już po mnie, nie mam szans. Potrzebna jest postawa jednak, żeby uznać, Jezus jest moim Zbawicielem. Bo w Dziejach Apostolskich, czwarty rozdział czytamy, nie ma w innym zbawienia. Nie ma pod, pod niebem innego imienia, w którym moglibyśmy być zbawieni. Nie ma i nie będzie. Jest jeden Zbawiciel, który się narodził dla ciebie, nauczał i naucza ciebie, umarł dla ciebie i zmartwychwstał. Jego imię. Jakie jest imię Zbawiciela twego?
A głośniej? Jezus Chrystus. Jezus Chrystus, jedyny Zbawiciel. To jest imię mojego Zbawiciela. On nie potępia, ale zbawia, ratuje i chce dać nowe życie. O tym będzie jutro. Jak przyjąć zbawienie. I zapraszam też dzisiaj, kolejny dzień wieczorem, kolejny krok zmagania się z naszą historią życia. Właśnie wczoraj tyle ludzi było, żeby modlić się o uzdrowienie międzypokoleniowych więzów, przerwanie tego, co złe, żałować, wyrzec się tego, co by demon zatruwał życie przez pokolenia. A dzisiaj będzie modlitwa przebaczenia, bo zbawienie Bóg chce dać i to jest pewne. Ja widzę, że wiele wszyscy chcą przyjąć, tylko są warunki też. Przebacz, otwórz się, przebacz winowajcom, sobie też, różne rzeczy. A wówczas zobaczysz, że Bóg da ci tę pomoc. Więc zapraszam i dziś na dziewiętnastą, a jutro kolejne msze i rano, i po południu, i o osiemnastej msza z modlitwą o uzdrowienie. Teraz wstańmy i przez chwilę ukłońmy się wobec tego krzyża, wobec Jezusa na krzyżu, wobec tego zbawienia i miłości. Co możemy powiedzieć? Możemy tylko stanąć i pokłonić się. Tak zróbmy. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami i Ty, któraś współcierpiała, przyczyń się za nami.